No to słuchajcie, dzisiaj y, witam Was w moim jeszcze nieurządzonym biurze. Jeszcze tak miesiąc z kawałkiem i y, zacznie się tu dziać y, ładnie. Ale dzisiaj zrobimy sobie takie QA, które jest y, dość wyjątkowe, bo będzie na temat mojego sklepu. No to zaczynajmy. bo jest trochę nowych ludków i trochę nowych ludków zainteresowanych japońską pielęgnacją więc siema z tej strony ckałak i ja ci dam Japonia jak wiecie albo nie wiecie prowadzę też sklep nie to nie jest wódka to jest woda bo zaraz będzie demotyzacja i zablokują mi kanał bo po prostu to no, filiżek. w ogóle on się ma, ma na imię Filiszek, ponieważ jak byłam malutka, to nie rozróżniałam kieliszków i filiżanek, więc jak to Emi, słowotwórstwo, tak Emiowe neologizmy i wyszedł Filiszek, więc przywitajcie, jesteśmy z Filiszkiem, ale dobra, gorąco jest dalej, nieważne. Dzisiaj będzie taka hmm, pogadanko Q&A, o moim sklepie, co, dlaczego i co warto. Więc e, najpierw opowiem e, tak ogólnie, a później przejdziemy do e, Waszych e, pytań, które poprosiłam, abyście zadali. Więc e, pierwsze, też wiem, że to w e, jednym z pytań się pojawiło, e, a mianowicie, co mnie skłoniło do założenia sklepu, co mnie skłoniło do tego, aby e, w to się bawić. No słuchajcie, czekajcie, tylko włączę sobie tutaj od razu te pytania. E, ciąża, ponieważ ja normalnie pracowałam e, i dla mnie praca jest czymś naturalnym i czymś, co e, lubię robić, bo jest z tego pieniądz, a ja lubię mieć własny pieniądz. Powiedzmy to sobie otwarcie. E, i gdzieś tam zawsze było, była ta chęć bycia sobie szefem, bycia, yy, bo wiecie, jestem z odwiedziną więc jestem liderem, jakoś to tak dla mnie naturalnie też było. I poza tym też nie, jakoś nie lubię pracować pod kimś, że ktoś jest nade mną, ktoś mi też każe. No, ale ogólnie, praca, praca niecham, niby dla mnie najgorsze jak ktoś w ogóle nic nie robi. Dlatego, ym, oczywiście, jak zaszłam w ciąży, to był to też moment, gdzie y, powoli wchodziły te takie live y z donatami, że można było dostać pieniążki za nic, bo się robi live'a. Ja powiem szczerze, nie jestem tego fanką. Absolutnie nie jestem tego fanką, bo dostaję pieniądze za to, że siedzę i z wami gadam na live'ie i co za nic, za, za ładną twarz. Nie, to jest dla mnie, wiecie, ja jestem wychowana, że jeśli chcę. Chcesz zarobić, musisz pracować. Jeśli by się źle działo, to ja wstaję i idę do zwykłego kombini i pracuję. Tam nie. Ja mam podejście: żadna praca nie hańbi, nie hańbi, nie pracowanie, czy też chęć łatwych pieniędzy za nic. No i jak zawsze w ciążę, to pani doktor powiedziała, że no raczej się nie przemęczać, a ja miałam pracę taką dość wymagającą, bo to była praca w y, takiej kawiarni, restauracji organicznej i naprawdę tam przychodziły czasem tłumy, gdzie po prostu się biegało. ale Lubiłam tą pracę, bo ja lubię ogólnie też pracę z klientem, tam dużo dziadusiów, babciów przychodziła, wiecie, że ja lubię dziadziusie w babusie i gadanka jest. I to, to było fajne. Więc y, żeby nie siedzieć na dupie, to pomyślałam, no to jest ten czas, to jest ten czas, aby założyć sklep, ponieważ ten pomysł już kiedyś był, jak zapytałam kanał, zrobiłam jeden odcinek, dlaczego japońskie kosmetyki uważam, że są lepsze. I dużo z Was też powiedziało Emi, no to przecież jak mieszkasz w Japonii, to weź tam sprzedawaj te, te niesamowite specyfiki, choć wtedy to było dla mnie, no, no nie na rękę, bo pracowałam, nie byłam w ciąży normalnie i funkcjonowałam. No więc to był ten zapalnik, aby założyć sklep i szczerze żałuję, że tego już wcześniej nie zrobiłam, bo prosem jest tego, że ja lubię to robić. Ja uwielbiam skinker, jak wiecie, japońskie skinker. Siedzę już w tym długo i tutaj połączymy drugie pytanie, bo ktoś z Was właśnie się zapytał, kiedy się zaczęło mnie to y, zainteresowanie japońskim skinker, tą y, japońską filozofią wielotopową. Ja powiem Wam szczerze, że to jak w jak, jakimś tam stopniu zawsze było, bo ja dorastałam w erze Mixi. Wy nie wiecie co to jest Mixi. Mixi to było przed. Facebookiem I to był japoński Facebook. On nawet podobny był, tylko był żółty. I wszyscy siedzieli na Mixie. I na Mixie były różne grupy, też były, była ta lista z postami, i dużo dziewczyn też, o, kupiłam taki kosmetyk, to, to, wiecie. No, takie testowałam, to, to zawsze było jakby w e, kulturze e, też Japonek, więc. E, Jakoś ja też tak to naturalnie chłonęłam później, właśnie znajomi mi wysyłali czy to ja też sama wyszukiwałam i kupowałam przez internet, więc to tak było, ale też miałam taki przestój taki chyba nawet dwa lata, gdzie nic nie robiłam ze skórą i mi się tak porąbała, ale to będzie oddzielny odcinek o tym jak zrobiłam sobie trądzik na no własne życzenie, girl, kurwa, yeah. Dużo z was pisze do mnie e-maile, czy mogłabym to wrzucić, czy tamto wrzucić. I najczęściej to są kosmetyki, które posiadają etanol. A etanol, musicie wiedzieć, etanol, który przekracza 24%, jest zakazany w wysyłce lotniczej. Ale jak to wygląda na, że to powiem, rynku biznesowym? No, nie wygląda to najlepiej, dlatego że dużo sklepów łamie to prawo i podpisuje, tak jak się do was te blankiety wypełnia. To po prostu wpisuje, że, że jest albo no alkohol, albo że nie przekracza 24, co jest, nie, nie zawsze jest zgodne z prawdą, ponieważ to nie wygląda tak, że można sobie napisać coś na krzywy ry. Musisz, my jako firma. Jesteśmy odpowiedzialni za przestrzeganie prawa, za sprzedawanie produktów, które są zgodne z prawem. Więc my nie możemy przygotować, dużo z Was się pyta, czego my nie ton-upów. Jeśli ktoś nie wie, co to są tonapy, to są takie kremy UV, które od razu rozjaśniają. Przejrzałam wszystkie tonapy, które są sprzedawane w Japonii, wszystkie mają powyżej, ma, przekraczają 24% alkoholu albo nie mają zapisanego, bo już mówię to, że y, też y, kosmetyk ma alkohol to nie jest problem jeśli na stronie oryginalnej, nie żadnej tłumaczonej, nie żadnych e-bajków, które w ogóle oszukują tylko na stronie producenta, przykładowo biorę Tonap Up UV czyli tak krem UV od y, Biore Biorę jest jedyną chyba z nielicznych firm, które mają faktycznie tą informację na stronie, czy kosmetyk nadaje się do wysyłki zagranicznej. I u nas możecie znaleźć faktycznie jest ufałka z etanolem, ale nie przekraczającym 24%, ale to my jesteśmy w stanie udowodnić danym organom, urzędom celnym, przykładowo pokazując, strony producenta informację. to trzeba mieć, trzeba mieć potwierdzenie tego, nie takie napisane przez siebie, na no takie właśnie zwane krzywy tylko od producenta potwierdzenie oryginalna strona, żadne eBay, żadne Allegro, żadne nic, oryginalna strona producenta, jeśli tam jest informacja, że to się nadaje, to wtedy jest to Zgodne z prawem, dlatego dużo z Was też się pytało, dlaczego Telefilm nie wysyła za granicę. Że tak mało, że w ogóle tak jakby Japończycy nie wysyłają tego, nie sprzedają. A zauważcie, sprzedają to najczęściej albo Chińczycy, albo ludzie z zagranicy, którzy ogólnie mieszkają w Japonii. No dlaczego? Dlatego, że w Japonii maniery. Zasady i prawo to jest Bóg i tego się przestrzega. Yy, wiecie, bo to tak naprawdę ludzie tego nie przestrzegają, bo już ja słyszałam takie opinie, a bo tego nikt nie sprawdza! No, ale to, że tego nikt nie sprawdza, to nie znaczy, że ty nie łamiesz prawa i narażasz klienta. My jako firma nie zamierzamy Was narażać, więc takie jakieś anessa, yy, które w ogóle, by the way, przekraczają 24% alkoholu. Tak, jak dużo UV, które są, bazują na dużej yy, ilości alkoholu, bo muszą utlenić to wszystko, krem, szybko się jakby wsiąknąć, yy, no to nie, nie ma i nie będzie takich rzeczy, ponieważ my nie będziemy narażać siebie. Ja odpowiadam za tą firmę, ja jestem twarzą tej firmy i ja nie zamierzam łamać prawa, tylko aby kilka groszy zdobyć, ani też narażać Was. Na jakieś płacenie kar. Nie mylić z cłem, bo cło nie jest karą, cło jest podatkiem od kosmetyków i od dużej ilości rzeczy. Więc tak to wygląda. Myślę, że dużo z Was tego nie wiedziało, więc uważajcie też, co kupujecie, bo z drzwi możemy to wysłać, ale pocztą yy, morską. Tak, bo to o to chodzi, że poczta lotnicza ogranicza. Ogranicza ze względu na zbiorniki z paliwem, możliwość większego zapłonu itd. itd. O, to, o to chodzi. Dalej przyczepiając do tego kolejne pytanie, które się pojawiło, to... Czekajcie, co to było. A kiedy wróci wysyłka tania? Słuchajcie, to nie od nas, nas zależy. Gdyby od nas to zależało, to by w ogóle się nie zmieniła. E, wysyłka tania, ta najtańsza, która nie podlega, e, wiecie, która nie ma kodu i nie ma ubezpieczenia, ale jest super tania, to jest tak zwana, uwaga, wysyłka z I jest w niej oczywiście i normalna, i ekonomiczna. My tak to podzieliliśmy, ale to jest po prostu. E, Normal Package i Small packet, To się tak profesjonalnie nazywa. SAL jest to przesyłka lotnicza nie samolotami cargo, tylko samolotami pasażerskimi. I ostatnio się pytaliśmy, bo faktycznie trochę ruszyło samolotów z Japonii, w sensie jesteś w stanie teraz wylecieć i gdzieś tam przesiadkami się dostać, przykładowo do Polski, ale dalej nie ruszyła przesyłka SAL. Niestety, my też na nią czekamy, bo po prostu no, no, nie jesteśmy teraz. Yy, jaka przysyłka? Nazwaliśmy to speed plan albo speed. speed nie, no, ja to nazywa speed plan albo speed packet. Dlatego, że to jest po prostu cargo, yy, które latają chyba raz w tygodniu, coś takiego, i yy, one faktycznie są trochę szybciej. Szybsze, do tego dużo zas, O, matko, 6 dni już dostałam. No tak. Ale to też zaczyna, zależy od okresu, bo jak będzie, wiecie, święta, obon tutaj, czy Black Friday, Black Friday właśnie będzie się działo, ale to inna para kaloszy. Więc my też czekamy, jak wróci, ta super, jak ruszą właśnie takie samoloty już pasażerskie, które też już będą te sal, sal wysyłać, no to spokojnie poinformujemy was na y, wszystkich social mediach, to nie jest duży problem. Kolejna sprawa to jest bardzo ciekawa kwestia, o której ja w ogóle też zrobię oddzielny odcinek, bo tutaj, proszę bardzo, bardzo ciekawa rzecz i też pokazuję, jak dalej stereotypy siedzą w naszych głowach. Ym, molachas, molal, molachas. Nie wiem, jak to się czyta, ale czy jest sens próbować układać japońską pielęgnację dla mężczyzn? Mam cerę retrodykową, tragedii nie ma, ale pomyślałem, że może japoński sposób dbania o skórę twarzy mi pomoże, czy japońska pielęgnacja dla mężczyzn istnieje i czym się różni od tej dla kobiet. Pozdrawiam, pozdrawiam Cię. Słuchajcie, moje chłopaki i nie ma czegoś takiego jak pielęgnacja dla kobiet, czy pielęgnacja dla mężczyzn, w sensie takie, że kosmetyki. To, że na opakowaniu jest pani, czy na opakowaniu jest różowe, czy na opakowaniu są kwiatki, bratki, stokrotki, no to zawsze proszę pierdol to. Dobra, słuchajcie, wracamy, bo dzisiaj płaka, więc słuchajcie chłopaki. Nie ma czegoś takiego jak pielęgnacja męska i żeńska, chociaż po części jest, u Was jest ta kwestia tylko, że Wy się golicie, więc ta strefa jest narażona na codziennie, na podrażnienia i tutaj... Tylko tu tak naprawdę jest ta różnica, bo tak samo musicie określić, czy macie suchą, tłustą, mieszaną, trądzikową, wrażliwą, za, yy, naczynkową itd., itd. I do tego dopiero się dobiera składniki aktywne. Wiem, trudne, do, do, dosłownie jeszcze wchodzi kwestia, że japońska pielęgnacja, powiedzmy sobie szczerze, otwarcie dla wszystkich jest wymagająca, ponieważ ma dużo etapów. Oczywiście dla wprawnej ręki to zajmuje 10 minut wieczorem i rano, a dla kogoś kto się nie zna, to może być na początku bardzo przytłaczające, więc tak jak panowie moi drodzy się golicie i macie tą rutynę golenia, warto też wprowadzić sobie tą rutynę danej pielęgnacji. I oczywiście tutaj chcesz się zwrócić, zwrócić do kobiet i do mężczyzn, słuchajcie, Japońska pielęgnacja jest dobra, ale powiedzmy sobie szczerze, wszyscy jesteśmy ludźmi i skóra skórze nie jest równa, bo zauważam, że w Polsce jest straszne takie wojny międzykosmetyczne, że o, naturalne to jest co najlepsze, a nie tutaj są jakieś mikroplastyki. Słuchajcie, nie ma czegoś, co jest najlepsze, bo najlepsze jest to, co najlepiej działa na Twoją skórę. Więc tutaj każda odpowiedź jest dobra, mimo że przykładowo dla mnie yy... Przykładowo, jakiś tam lotion z, z moczaru, oczaru biwaru. Będzie okropny, bo to jakieś naturalne jako peko i ja akurat nie pasuje do mojej skóry. A za to etanol na wysokim miejscu, tak jak jedna z tych masek ryżowych, których nie sprzedajemy, ale ja bardzo lubię. Gdzie etanol jest w ogóle na drugim miejscu, umie robi cuda. No więc nie ma. Jednej odpowiedzi, dlatego ludzie czy To są tylko kosmetyki. Yy, I też fajnie pozdrawiam od razu Agnieszka Niedziałek. Agnieszka Niedziałek o tym też mówi, że jeśli to ci działa na włosy, no to ci działa, to jest najlepsze dla ciebie. I o to w tym chodzi. Nie ma najlepsze, najgorsze, albo to ma mikroplastiki, a to ma silikony. No i co? Jeśli komuś działają silikony i dobrze wygląda, to dlaczego ma. Nie używać tego. Ja tego nie rozumiem. Nie róbmy histerii. Używaj to, co jest dla ciebie najlepsze. A żeby znaleźć to, co najlepsze, trzeba próbować. I dla, dla kogoś będzie japońska pielęgnacja najlepszą, a dla kogoś, jeszcze jest czy nie ma, to, to yy, bez różnicy, dla kogoś będzie okropna, więc. Tak samo tak jak z naturalnymi jakimiś oajowerdyjskimi, indyjskimi, chińskimi, pakistańskimi i tak dalej. Nie ma różnicy. Więc ogólnie do dobierania pielęgnacji ja zawsze mówiłam, że potrzebujemy takiego kolumbizmu, to znaczy wsiadamy na ten okręt. I wpływamy w świat kosmetyków, szukając tego świętego grala i tego świętego granata ręcznego z Antiochi, yy, który nam zrobił wielkie super-boom na, na gębie, nie? Jak w to Paytonach było, więc... Yy, no, po prostu pierwsza rzecz, którą ja chcę yy, do wszystkich was... wycinujcie wszyscy bardzo mocno. A z drugiej strony, ja wiem też, że dla chłopaków może być to bardziej, o wiele bardziej zaplątane, bo to jakieś kolageny, hialurony, placenty, witaminy C, witaminy A, e, i kuźwa, jakiś bario, czyli olej z konia. Tak, używane w pani i tak dalej, i tak dalej. I o co tu chodzi, za co się wziąć? Dlatego zapraszam Was na mój sklep na samym dole. Jest sekcja blogowa, tak na samym dole są notki i otwórzcie sobie i tam będzie notka pod tytułem Jak zacząć polską pielęgnację I tam jest jak krowie na wszystko wytłumaczone Ale jeśli nadal jakby nie, albo nie macie czasu, albo nie wiecie jak się zabrać Napiszcie na maila naszego sklepu, pomożemy Wam dobrać Zawsze to mówię, to jest darmowe, nie bierzemy za to hajsu Wiecie, ja nie jestem dermatologiem, nie jestem lekarzem i nie uważam, że mogę za jakieś takie porady brać jakiś hajs. Ja tylko mam pewne doświadczenie, które się, z którym się też dzielę z wami. I oczywiście ono może wydać się komuś świetne i zadziałać, a komuś może się wydać świetne i nie zadziała. Więc, no, że jak zwykle, na dwoje babka wróżyła. Niemniej jednak... Yy, dobieramy kosmetyki, ale tak jak mówiłam już to kilka razy potrzebujemy opisu twojego, Twojej skóry, to znaczy określ, czy to jest sucha, trądzikowa, jak zachowuje się Twoja skóra, jaki jest Twój problem i jaki jest najważniejszy Twój cel, co chcesz zlikwidować, co chcesz osiągnąć, czy jakoś promienistość, elastyczność i naprawdę taki mail nam ułatwia dobranie też dla Was pielęgnacji. Więc jeśli macie z tym problem możecie się zawsze do nas zwrócić. Spokojnie za free, nie czaszczujemy za to. Aha, zapytaliście się, ktoś się zapytał, czy będą Kanzas, czyli japońskie tradycyjne spinki, tak będą, wiecie, nic na raz, nic na raz, nie rzucajcie na nas na raz, dlatego że my mamy swoje priorytety i musimy je zrobić, dopiero gdzieś tam można. Później wepchnąć coś tam, jakieś Wasze sugestie. Więc nie jest tak, że my nie chcemy, po prostu albo nie mamy czasu, ale też mamy ograniczony budżet, gdzie mamy wyższe priorytety. Więc wiecie, tak to wygląda, ale musicie wiedzieć, jeśli są tu fani kimon, którzy pragnął najprawdziwszego, dobrego, jakościowego kimona i nie po kilka tysięcy złotych, tak jak normalnie się jak idziesz na Matsuya Ginza tam gdzie w ogóle też ja przy Matsuya Ginza pracowałam, to... ...kimono 16 tysięcy złotych no to właśnie ja sobie pomyślałam, że będę Wam sprzedawać zwane tutaj y, antique kimono, czyli po prostu kimono używane w dobrej jakości. Oczywiście one mogą mieć małe ubytki, typu jakaś plamka czy jakaś malutka dziurka, ale to wszystko będzie jak coś obfotargo, ze zdjęciowione. Ze zdjęciowione i będziecie mieli to wszystko y, na widoku, ale na pewno to nie będą żadne tysiące złotych, nie. Ale właśnie kupiłam jedno i chcę sprawdzić, jeśli ono się sprzeda, to my, pomyślę o wprowadzaniu więcej takich e, antyków, czyli używanych Kimon, bo wiem, że dużo z was pragnie Kimona takiego stricte, nie żadnej yukaty, e, zwykłego takiego materiału, tylko prawdziwego, jadywabnego kimona, no to dobra, no to możemy w to iść. E, no więc teraz to się przeprowadziłam, mam trochę więcej czasu. Wczoraj właśnie byłam na zakupach, zakupiłam piękne kimono. Postaram się jak najszybciej je sfotografować i wrzucić. Więc jeśli ono się sprzeda, pojedziemy z tym koksem, będziemy rozszerzać, będą skarpetki tabi, będą geta i tak dalej, i tak dalej. Ale to też nie zaraz, nie zaraz, za wszystko po kolei. Nic na chybcika. Więc dobra, przejdźmy do sklepu, to yy, odpowiem na te pytania już stricte dotyczące danej cery. zacznę kartony. Dobrze, że wy tego nie widzicie. <noise> Oto mam właśnie to piękne, piękne kimono. Jest przepiękne, sama bym się nosiła, ale yy, podzielę się, podzielę się. W ogóle przepiękne jest. Jest y, takie tradycyjne ławy, jest bardzo eleganckie, jest bardzo, można powiedzieć, dostojne. Nie widzę na razie żadnych plam, ale y, oczywiście w ogóle chyba jest noszone z tego, co patrzę, bo najczęściej w y, kimonach używanych te podszewki bardzo szybko żółkną. Wiecie co jest tym gorsze, że zawsze ja właśnie idę do takich miejsc i widzę jakąś rzecz. I, I wiem, że idę po zakupy dla Was, ale sama chcę to mieć. A najczęściej, właśnie tak jak w takich przypadkach, jest jedna rzecz. Albo jak zrobię sobie bransoletkę, ja, mówię, ja, ja zrobię bransoletkę jak chcę. Nie, to jest dla pomorowiku, więc. <grymne> jest nowa rzecz. Jest nowa rzecz. To jest właśnie, mówiłam, że ja przygrzebałam wszystkie ufałki. I to jest Bihaku Ubi Cream Non Chemical, czyli niechemiczny juwika. To taki trochę tone-up, ale bardziej y, przeznaczony do naturalnego rozjaśniania y, cery. Y, I tutaj dokładnie chyba alergiczny rozjaśniający krem y, SPF 50+ PA++++ Plus, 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 plus. plus e, no, od Kismi, czyli od tego samego, który robi właśnie bardzo rzadkie w Japonii bezalkoholowe ufałki. Ten jest bezalkoholowy. Iza go polecała, więc wbijajcie do Izony, robi tam recenzję. A ten jest właśnie Michał, czyli biała skóra. Jeśli chcecie e, mieć porcelan, no to. Mm. Ostatnio wpadł, wiem, że dużo z was czekało na olejek, tak, ten najsławniejszy. Wiem, że w ogóle za granicą to jest po prostu chyt, że jak ktoś mówi dzieci, to wychodzi po prostu olejek dzieci z oliwą, z oliwek. On jest w ogóle taki ciekawy, bo ja go ostatnio właśnie tłumaczyłam. I co on tutaj ma? A, oliwę z oliwek i wyciąg z rozmarynu, więc on jest bardzo delikatny. A jeśli jesteśmy przy delikatności, też dużo z Was pisze, że ma. Celę taką atopową, alergiczną, delikatną, to ja polecam iść w ogóle w to całą markę, bo ogólnie Pigeon to jest marka, w ogóle tutaj jest napisane, że jest bez niczego, bez parabenów, bez alkoholi, bez kolorantów, bez zapachu. To jest na bazie liści brzoskwi i to jest tak naprawdę dla dzieciusi, tak, dla Tumokaczek, ale to jest świetna, świetna marka, bo ona robi podskórę atopową. Więc on, to są bardzo delikatne, ale jednakże nawilżające fajnie. Ja to używałam na tą kaczce. Ta dziewczynka, od pierwszego dnia życia skinkę. Mm. W ogóle mylano się, mamy jeszcze żelato, to pokazywałam. To jest w ogóle, jeśli chcesz double shot'a na trądzik, albo jak chcesz super sobie szybko rozjaśnić, no to double shot z tego i serum i girl, you are very very pale pale pale. To jest hyt! To jest Siseido. Znacie Shiseido? znacie, to jest. To jest zamknięte, a to tak pachnie. I w ogóle cały ten sklep, znaczy te, te moje biuro sklepowe pachnie tym. Tym... To jest odżywka, taka mocno nawilżająca do włosów odżywka Rosarium od y, Siseido. I to jest coś niesamowitego, słuchajcie. Bo ja kupiłam tego dosłownie, co on. To się już sprzedało, ale chyba kupiłam pięć i postawiłam. I tak chodzę następnego dnia, obudziłam się tam sprzątałam. I chodzę. Ojej, jakaś jakieś jak kadzidełka włączyłam? Czy to jakieś coś mi pachnie? Co to Jodzien jakiegoś psikacza kupił? Ja wchodzę, a to to. Jak to pachnie? A na włosach to już w ogóle. Ogólnie rzecz biorąc, staram się pokazać Wam trochę inny świat. Ciekawy świat. I yy... No więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że y, fajnie się oglądało, że się czegoś nowego dowiedzieliście. Oczywiście wbijajcie na ja Jak zamykam swoje wrota, wrota rozkosz. Y, no i y, widzimy się już niebawem. I oczywiście wbijajcie na, na social media łabisami i moje i jeszcze jocianka i widzimy się już niebawem. Tak ale dziany matany, bye. -bye.